Wymienić osoby i instytucje, bez których ta dzisiejsza gala nie byłaby możliwa. Są to w kolejności patroni honorowi, czyli Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Państwo pozwolą, że będę czytał, żeby nikogo nie pominąć. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, Rada Główna Instytutów Badawczych, Polskie Towarzystwo Farmaceutyczne, Polskie Towarzystwo Lekarskie. W grupie patronów znaleźli się Stowarzyszenie Infarma, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, Państwowy Zakład Higieny, Stowarzyszenie na Rzecz Dobrej Praktyki Badań Klinicznych oraz Polski Związek Producentów Leków Bez Recepty. Partnerem strategicznym dzisiejszej gali i całego konkursu jest PKO Bank Polski. Partnerami imprezy są Kancelaria Prawna Chałas i Wspólnicy w Warszawie oraz firma IMS Poland. Patronami medialnymi dzisiejszego wydarzenia są Tygodnik Wprost, Dziennik Gazeta Prawna, Ogólnopolski Przegląd Medyczny, czasopismo Służba Zdrowia, Gazeta Farmaceutyczna, czasopismo Rynek Zdrowia, czasopismo Przemysł Farmaceutyczny, czasopismo Nowoczesna Klinika, Medinfo, Forum Farmacji i Medycyny, Praktyczna Fizjoterapia i Rehabilitacja, Polish Market, Service4Pharma, Znaneleki.pl, Biotechnologia.pl, PMR oraz Medicalnet.pl. Serdecznie dziękuję wszystkim sponsorom i w imieniu organizatora konkursu obiecuję, że dołożymy wszystkich starań, żeby w przyszłym roku kolejna edycja konkursu Prix Galien Polska spełniła Państwa oczekiwania i doprowadziła do wyłonienia kolejnych laureatów. Serdecznie dziękuję.